Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry League of Legends. Jest to gierka z widzami na trybie 1 za wszystkich. Jest nas w sumie czwórka, czyli wszyscy to moi widzowie oprócz Dob Senseja. Więc seria myślę, że może rozpocząć się dosyć fajnie. Ja mogę iść mida. Nie, żadnych smartcastów nie chcę. I gramy sobie postacią Taliyah. Bo to zaplanowane, we czwórkę wzięliśmy po prostu tą postać, żeby no pograć właśnie tą postacią. Wiem, niedawno był odcinek z tą postacią na moim kanale, ale to jest tryb 5 na 5, więc myślę, że będzie trochę fajniej. Gramy na 5 Malphite'ów. Według mnie możemy mieć z nimi problemy, ponieważ wszyscy jesteśmy AP. <coughs> Co prawda Malphite'y też są AP, tylko że im bardziej pasuje złożenie się tanki. Nam to nie pasuje, a w sumie jeśli od nich będzie 5 tanki, to wiadomo, że będzie mniej DMG, ale jeśli będą mieli dużo pancerza, to praktycznie nic im nie będziemy robić, więc zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Mam nadzieję, że dosyć dobrze. Zastanawiam się tylko, czemu Bartek gra pod tą masterkę. No zobaczymy, może jest jakimś challengerem, który tworzy nową metę czy coś. Zobaczymy, zobaczymy. Nie wiem, dlaczego jest to kółeczko małe, nie mam pojęcia. Wcześniej tego nie miałem, czy to jest na tym trybie, czy nie, nie mam pojęcia. Miejmy nadzieję, że dobrze wyjdzie, że wygramy. I tak jak tłumaczyłem wtedy w tym filmiku, gdzie pierwszy raz, czy tam drugi grałem Taliyą. Spróbuję farmić bez Q, żeby po prostu zostawić sobie te 4 strzały właśnie na haras. O, no coś takiego. On też gra chyba pod AP. Ciekawy tylko jestem, czy gra full AP. Yo, Taliyah. Yo. O Jezu, co ja zrobiłem? Damy radę. A, pamiętam, ale na smartcastach muszę grać. Nie lubię grać bez. Dobra, może się ładnie przywita ze wszystkimi, mimo że to nie jest mój widz. Zobaczymy. <laughs> Więc widać, że nie jakiś sztywniak, tylko normalny gościu. Kurde, mogłem dać jako drugie.
Pięknie. Udało nam się go zabić. Raczej jego, więc miejmy nadzieję, że będzie tylko lepiej. Mamy pierwszą krew, więc jest dobrze. Myślę, że inni sobie też jakoś w miarę radzą. Może jednak nie mam taki głupi pomysł, żeby brać właśnie te Taliyah na Malphite'ów. Tak to chyba się powinno mówić. Ej, czemu ty tak agresywnie po mnie idziesz? O Jezu, to mi nie wyszło. Czemu on daje mi się ciągle osłabiać? On to robi specjalnie? Nie mam pojęcia, mam nadzieję, że nie. No, chcę dobrze wypaść, ale wiadomo, że nie chcę, żeby ktoś mi tu dawał te kile specjalnie, bez przesady. Okej, raz go trafiliśmy. Dupa, nie trafiłem. Z tego chyba nigdy nie będę trafiał. Kto to pada? No, nic się nie stało, wszystko jest w porządeczku. Nie wiem, czy on chciał trafić we mnie, czy nie. Trochę... O, pięknie. O Jezu, co ja robię, co ja robię? Jestem głupi. Jeśli zejdzie mi to jakiś inny Malphite, to jest po prostu po mnie. Serio? <gasps> Idź ode mnie. Zabił mnie? Ile on mi dowalił, że mnie zabił? Serio? Różdżkę wieków ja chyba złożę jednak, wiecie? Może i powinienem składać jakiś bardziej ofensywny item, ale ja chcę różdżkę wieków. Naładuje mi się, tylko ja nie wiem przeważnie, ile te gry trwają. Czy to naprawdę też jest tak jak w normalnych grach, że po prostu może trwać godzina, może trwać 20 minut, czy po prostu tu te gry przeważnie szybko się jakoś... O, to kombo było ładne. Też chciałbym umieć robić takie kombo tak szybko. Tylko nie umiem. Tak, tu jest moich dwóch widzów, z którymi wcześniej się umówiłem właśnie na rundę. Tutaj gra mój widz, który jest jednocześnie moim bratem. SS. Ile ma farmy ten Malphite z naszej linii? Który to jest z naszej linii? Ten, co ma 1-1 chyba.
Tam mają czwarte levele? Serio? Zaraz, zaraz. Jeszcze trochę. Zaraz. Zaraz. Dzień dobry. Nie. Przestańcie. No nie. Poważnie. Dobra, killa wzięliśmy, chociaż mogliśmy dwa, nie oszukujmy się, jakbym to lepiej rozegrał, tylko miał lepszą orientację w tej talii, to bym po prostu zabił. No ale się nie udało. O Jezu, ja wywaliłem go z moich skilli. Myślę, że sobie radzimy dosyć nieźle. Tylko wiecie co? Możliwe, że w przyszłości, gdy będą te gierki z widzami, to będziemy grać razem z głosem, bo jednak sam do siebie gadać, jeśli gramy z widzami, to trochę nie głupie. Mamy go. Myślę, że lepiej będzie, gdy będziemy po prostu... O co? Coś myślałem, że ktoś wlazł. Że po prostu będzie lepiej, gdy sobie będziemy razem rozmawiać wszyscy. Przepraszam, ale coś mam z gardłem. Poczekamy te 20 sekund, to jest na cały item, więc będzie dobrze. O, w sumie nawet nie muszę czekać. Jest dobrze. Kupimy pinka. Niby dżunglera nie ma, ale zawsze może zejść z linii tak jak ja i po prostu zgankować, prawda? Więc lepiej tego pinka mieć. Różdżka wieków nam się już ładuje, więc jest dobrze. Fajny ten Malphite, tylko czwarte levele dopiero mają? Ulty... A, jeszcze nie mają po prostu. Jeszcze nie mają szóstych poziomów, rozumiem, rozumiem. No serio? I to pewnie ćwiartka życia. Nie, to ja po prostu musiałem użyć nie ulta, tylko... Kurde, nie wziąłem. Dobra, no naprawdę te kutali... No ma potworne DMG. O Jezu, co ja to zrobiłem? Czemu on w to wlazł? On specjalnie daje mi padać? To znaczy killować? Nie wiem. Mam nadzieję, że nie, bo się bym zdenerwował z tego powodu. Nie lubię czegoś takiego, naprawdę. Dobra, już wolałem wziąć.
Zaraz mam ulta, więc znów można coś pokombinować. Tylko poczekajcie, nie atakujcie, dopóki ja nie mam... O Jezu, ten też ładny robi combo. Czy teraz warto nam... No jesteś nasz, a może nie. Zużył flesza. Nie żartujcie. Nie żartujcie. Snajpa. Udało się. No i tutaj przecież łazi. On będzie chciał się zabić? Tepa, idę. No, bakik. Kurde, mogłem to trochę lepiej użyć. No niestety ucieknie nam. Dobra, niech trochę to posłabia ich, a ja już zużyję. No już trudno. Dobra, mamy tego. Mamy tego. Na razie na tych liniach ładnie idzie, widzę. Trafiliśmy. Dobra. Nie wiedziałem, czy go dobiję Ignite'em, więc już wolałem być pewny i po prostu dobić. Spuszujemy tyle, ile się da. Myślę, że cofniemy. Kupimy kostur. A może najpierw budki? Nie mam pojęcia w sumie. Może najpierw jednak... O Jezu, co ja robię? Nie chcę bić, chcę bić w tych okręgach, żeby po prostu mieć ładunki. W razie jakbym musiał naprawdę zaatakować mocno albo po prostu zharasować. Myślę, że teraz kostur. Budki te, w ogóle pinka jeszcze nie postawiłem, zapomniałem. Bot sobie radzi dobrze. Nawet bardzo dobrze, żebym powiedział. O, ładny flash. Ładny, ładny. O, z mojej linii, kurde. Coś tu chyba nie pykło. Mam takie wrażenie. W miejscu? Czterech Malphite'ów. O Jezu, co to za dębie. Czy ja bym cię może jakoś złapał? Albo przysnajpił? Dupa.
Aj. Ucieknę, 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 ucieknę. Dupa. Niestety się nie udało. No, w tej RC jest chyba zapisane, że gdy otrzyma obrażenia, to spada. To jest trochę idiotyczne. Naprawdę, to jest głupie. Powinna surfować po tej linii jak tylko chce, a nie spada, gdy ktoś ją dotknie, bez przesady. I ktoś ją trąci paluszkiem, tak jak w Wormsach był ten taki chwyt, to też ma spaść? Bez przesady. Bez przesady. Zrobili smoka. W sumie to nie byłby głupi pomysł, gdyby któryś z nas wziął Ignite'a, Smite'a w razie właśnie walki o smoka lub barona. Ej, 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 Bakik. Zobacz lepiej na swoją linię. Ciekawe, czy jeśli on użyje na przykład swojego Q, czy ja też wtedy mogę tylko raz bić z tego. To mnie zaciekawiło w sumie. Spuszujemy. Nie, widzicie, dla mnie to nie działa. O, ładnie. Nie trafiłem go? Ej, zablokowałem się i on też. Ładnie wysnajpił. Dobra, idziemy dalej mida, puszować. Myślę, że się nam to opłaci. Będzie z tego kasa. Serio? Wszystkie linie idą chyba sprawnie. Bardzo dobrze. Kto? Gdzie? Zaraz wszedłbym pomóc, tylko chcę to... Dobra, miniony dobiją. Idę. Ale widzę, że oni też mocno walą. Flash poszedł. O Jezusie. Pięknie. Patrzcie, ile w ogóle tego było. Nie było szans, żeby on przeżył. Może tą postać trzeba zacząć wyciągać na rankedy, tylko trochę trzeba ogarnąć tego. <laughs> Ult, nie ulta, tylko combo E plus W, bo to naprawdę potrafi wygrać gierkę. Możesz ode mnie uciekać? Zostawcie mnie. O nie, niestety jest po mnie. Niestety było po mnie.
O, lecą. Leci wsparcie od tyłu. No i ku. Nawet nie wiem, kto to zabija, szczerze mówiąc. <laughs> Zastanawiam się mocno. Oj, chyba on będzie miał dwa trupy. Co to się stało? O, o. O nie, jest 3 na 2, to chyba się nie uda. Chociaż widzę te... A dobra, to chyba się nie uda. Jeśli na przykład trzech... Co to za potworne dębie? Jeszcze go porobią. Prawie. A, prawie. Co? On gdzieś tu jest. On gdzieś tu krąży. To gdzie? Widzę cię. Dobra, nie ma go. Tutaj są. Wiem, że gdzieś są. Dobra. Dobra, ja sobie zeskoczę i idę pomóc. Jeden jest. Won. Nie trafiłem go? Dobra, zobaczymy, jak sobie poradzisz. Będziesz mi uciekał teraz? Ej, nie, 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 no gdzie? Ej, czemu on tak szybko biega? Ja też tak chcę. To są dwa w ogóle frikile. Idę. Lecę przecież. O kurde, ale się waliłem. Nie, nie ma szans chyba, że... Ja go zabiję? Okej, udało mi się. Te kombo jest ładne. To chyba trzeba na smartcastach robić, wiecie? Te kombo jednak. Dobra, idę już full pod AP. Może się nie powinno tak iść, że naprawdę 100% AP, ale... No, ale chyba mogę sobie na to pozwolić. Jakby ktoś pytał, to jest to tryb jeden za wszystkich i jest on jeszcze dostępny chyba do poniedziałku rana. Potem chyba wejdzie inny, czy co weekend jest nowy tryb, tak? Chyba coś takiego jest właśnie. Jeśli chcecie, to możemy jeszcze zagrać jutro, ewentualnie jutro jakoś właśnie późnym wieczorem, ponieważ nie będzie mnie raczej przed południem ani po południu, bo wracam do akademika na uczelnię. O Boże, widzieliście te kombo? Oby tak nie było w lejcie, bo to naprawdę będzie mogło być niedobre. Oni idą wszyscy full AP? Ej, no bez jaj.
O kurde. O Jezu, jakie to rzuci. Beznadziejnie. Możesz mnie zostawić? Możesz mnie zostawić? Ja chcę lecieć stąd. Dupa, już sobie poleciałem. To jest beznadziejne. To jest beznadziejne. Jeśli on dostanie DMG, to po prostu nie można się ruszać. To jest do dupy. Serio. A tego pinka to ja w ogóle mam chyba od jakiejś 8 minuty. No nie robię smoka, to jest prawda. Nie robię smoka? Co to za jakieś... Kurde. On jest uwięziony, on się nie może ruszyć. Dobra, idę tam. Nie mam ulta, ale no, myślę, że powinniśmy wziąć tego smoka. Ale piękne DMG. Mimo to, że mają pancerz, to i tak robimy im w miarę naprawdę duże DMG. O, to jest ważne. To muszę złożyć. Dopiero tak sobie uświadomiłem, że to jest niezbędne na nim. Ej, zagrodziliście mi drogę, weźcie to usuńcie. Dziękuję. Dobra, lecimy. Pamiętajcie, żeby przy ścianach latać. Macie wtedy większego speeda. Fajny ten lodowy. Nie powiem, że nie fajny, bo fajny. Prawie. Ale jak oni w nas wjadą, to to będzie koniec. Z kolei tak możemy ich ładnie posławiać, że to będzie dla nich koniec. Ale wiecie, to jeszcze zależy dużo od tego. O, ale pięknie. Nawet asysty nie dostałem. Kurde, co ja robię? O, ale poszło. Była i nie ma. Tak samo z nami. Ej, trochę nie w tą stronę. My to możemy przegrać, jak lecie, ja tak patrzę, wiecie? To niedobrze. A ja spuszuję. Aha. Już spuszowaliśmy. My. Jestem ciągle w powietrzu. O nie, to naprawdę przestaje wyglądać dobrze. Naprawdę z tymi ultami to może być problem. Naprawdę. Walę tego pinka, wiecie, na serio. Mam go tyle czasu, jeśli go nie położyłem, to go więcej też nie położę. No ale kupić sobie tą różdżkę już zniszczenia i mieć trochę więcej AP niż niech mi zawala miejsce. Ogólnie fajny tryb. Wyobrażam sobie takich 5 eni. O kurde, to by było ładne, to by była ładna rzecz. Stun. Kto pierwszy zestunuje, ten po prostu by wygrał chyba.
O, ładnie. <laughs> Kurde, parę tego tak wyciąć to naprawdę. Czy dam radę, czy dam radę, czy dam radę? Kurde, nie warto mi, bo ja nie wiem, gdzie oni skręcą. Chociaż tutaj mi już warto, za chwilę spróbuję coś takiego zrobić. Chociaż... Nie. Boże, pomóżcie mi, zróbcie mu coś. Czemu stoi? Jak on ma... No. Kto pokonany? Gdzie pokonany? O, puszuję, może dam... A myślałem, że tu enemy jakiś biega. No serio? Głupia żaba. Zaczęła się cofać. Spróbujemy... Oho, już sobie spuszowaliśmy mida. Mida raczej tak łatwo to nam nie będzie. O, ale piękny DMG. Gorzej będzie, jak oni nam wywalą DMG z dwóch erek. Wtedy chyba nas nie ma po prostu. Serio? Myślę, że może zaraz nam się uda wziąć tą wieżę. Wziąć! Ale już tu ktoś idzie bokiem. Stój. Idą po mnie. Nie no, na solo jeszcze myślę, że można dać radę, ale nie... 5 na 5 chyba nie. Strasznie ma ode mnie coś. Idę, idę, ale pięknie. Jest nasz, jest nasz, musi być na... Uuu, bo skaczcie. Idźcie ode mnie. Ej, no w moją stronę, serio? No serio? Kto go walił w moją stronę? O, o. Przeżyje? O, a może? Pięknie, uratował mu dupę. No puszujcie, puszujcie, przynajmniej do wieży inhibitor i będzie łatwiej.
Damy radę. Już jeden się odrodził. Czy wyjdzie? No przynajmniej nie dadzą rady go wziąć. Już idą. Niestety, ale chyba to się nie uda. Chociaż jakby się udało. Wezmą? Wezmą? Serio? To gdzie jest cała reszta? Nie wiem, gdzie oni się pojawili. Wiecie co, chyba jednak sprzedam tego Dorana, żeby po prostu mieć już... O, na całą udrękę. Może się nie powinno tak robić. A może się powinno tak robić? Nie wiem, ale ja tak zrobiłem. I nie żałuję. Przyda nam się smoczek, przyda. Będzie drugi smok wody, tak? Tak, to jest chyba wodny. Czyli regeneracja HP poza walką. Myślę, że bardzo nam się nawet przyda. Mamy go. I git. Patrzcie, to jest pole minowe. O nie, teraz to wiecie co? Nie ma nas. Patrzcie. Naprawdę my chyba tego nie damy rady wygrać, jeśli oni będą tak nas wlatywać. Na pewno nie możemy stać wszyscy koło siebie, bo to będzie po prostu nasza przegrana, jeśli tak zrobimy. No ładnie, ładnie. DMG mamy, ale chyba i tak przebicie złożę. Zobaczymy ilu... Co? Powiedzcie mi, co to jest za build? Wszyscy jesteśmy pod AP. Nie rozumiem tego, naprawdę. Omen? Mroźne serducho? Nie, no bez przesady. To jest strata kasy i strata zlotu na item. Po co on kupił zwykły pancerz? Ile on ma tego pancerza? Jest gdzieś tu? Nie ten. Nie ten, nie ten. Może nie żyje, zaraz zobaczymy. Ale to jest beznadziejne. O! On ma 250 zwykłego pancerza, gdzie nikogo nie ma w teamie, choćby trochę pod AD. Na ataki. Ja mam 104. No ale to mimo wszystko, no. Strasznie zły build według mnie. Okropny. No gdzie oni są? Może warto nam przypuszować ten inhibitor. A może oni już po prostu nie chcą tej rundy kończyć? W sensie chcą ją kończyć. Oj, chyba niestety, ale nie ma naszego jednego. No myślę, że jednak warto poświęcić jednego za inhibitor, ale sorki. Dobra, mamy. Oni będą chcieli nas wjechać. Nie. Będzie chciał... Czy będzie chciał...
Możemy ich tu przytrzymać dosyć długo. O, dostał. Zaraz znowu dostanie. O. Okej. Myślę, że to może być chyba koniec tej gry. Spróbujemy przypuszować. Trochę posłałem wszystkie miniony, żeby po prostu naszych było więcej. Myślę, że to jest jednak koniec. O właśnie, to jest dobry sposób. Teraz ja tak zrobię. O Jezu, nie tego skilla użyłem. No, i to jest chyba koniec tej gry. No. Także dziękuję widzom, że zechcieli ze mną zagrać. Dziękuję za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, udostępniajcie i komentujcie. Jeśli chcecie ze mną zagrać, to piszcie pod tym filmikiem w komentarzach. Widzieliście, że jednak trochę tych widzów może się uzbierać w jednej chwili i możemy już wspólnie zagrać. Myślę, że to jest taka lepsza integracja dla mnie i dla widzów. Wiadomo, że zawsze jest lepiej, gdy jest ten głos, kamerka, TS, Skype. Myślę, że może wprowadzić coś takiego. Ja byłbym za, więc zobaczymy, jak to będzie. Na razie wszystkim.